Projekt o czasowym zakazie wjazdu obywateli państw trzecich na tereny Rzeczpospolitej. My tego chcemy. Chcecie bronić Polaków? To bądźcie za tą ustawą, a nie przekładajcie ją. Panie marszałku, apeluję do pana gorąco, żeby na tym posiedzeniu Sejmu głosować tę ustawę. Musimy chronić Polskę.
Marszałek Hołownia nie mógł jednak tego zostawić i stwierdził, że każdy projekt poselski jest traktowany tak samo. Odpalił się też, mówiąc do posła PiS, że jeśli skonsultują społecznie swój pomysł, będą mieli lepsze argumenty.
Panie pośle, to dla porządku, jak już sprawa jest publiczna. Kiedy złożyliście tę ustawę? drugiego lipca. W, mamy ósmego lipca. W, w, ósmy, a zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz. Kochani, pracujemy zgodnie z zasadami, które są takie same dla wszystkich. A więc projekt wpływa do Sejmu, przechodzi opiniowanie legislacyjne.